Zobaczmy, co dziś mamy. Przesyłki ekspresowe zawierają dużą ilość małych paczek. Na przykład 15 tysięcy. Jest z nimi mnóstwo pracy. Pracuję tutaj od około 3 lat. Każdy dzień jest inny, nigdy nic nie wiadomo. To zgłoszono jako zabawka. Nie wiem co to, ale wygląda ładnie. Raczej nic w tym nie ma. Wiele tych rzeczy zatrzymujemy przez kraj pochodzenia. Ta jest z Niderlandów, znanych z grzybków i marihuany. Zardzewiały. To pewnie nic, ale warto zajrzeć. Jakby silnik w silniku. Niczego nie ma. Może jechać dalej. Torebki z Turcji. Czasem są w nich narkotyki. Prześwietlimy je. Przeniesiemy to na rentgen. Tak, w porządku. Czekaj. Widzę coś dziwnego. Coś tam jest.

To ta anomalia. Przemyt ukryty w damskich torebkach. Tiromel. Możliwe, że zakazany. Nic nie wyszło. To mogą być fałszywe leki, narkotyki lub nie. Ale nie wolno sprowadzać leków na receptę z innych krajów. Nie wiadomo, co w nich jest. Może być wszystko. To straszne. Zatrzymamy przesyłkę i przekażemy te substancje do laboratorium. Kiedy dostaniemy wyniki, powiadomimy Agencję Bezpieczeństwa Krajowego, a oni zadecydują, czy wszcząć śledztwo. To następny krok.